Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Matix, a to ponownie Kangurek Kao.
Zobacz, kogo znalazłem!
Kaja! To naprawdę ty?
O, no proszę, zaczęły ci rosnąć piórka.
Tak, w poprzednim odcinku sobie
Brawo.
O, nawet nie wiecie, jak dobrze was wszystkich widzieć.
znaleźliśmy naszą siostrę, Kaję.
Czuję się jak w domu.
Dobra, dobra, pogadamy później. Teraz musimy znaleźć tatę.
Dokładnie, będziemy teraz szukać starego, który poszedł po mleko i nie wrócił.
Wcześniej na zewnątrz natknęliśmy się na ukryte wejście. Trzeba zejść skalistą ścieżką.
Jest też taka ogromna, wieczna brama, która prawie na pewno prowadzi do jakiegoś takiego gabinetu osobliwości. Bilet sporo kosztuje. Trzeba mieć mnóstwo run.
W takim razie zostaje chyba tylko jedna opcja.
Kobi może być wszędzie. Idź sprawdź to ukryte miejsce. My popilnujemy bramy i pomyślimy, co dalej.
<laughs> Kobe.
Dobrze, no to idę szukać dalej.
Powodzenia.
Kobe, more like Tobey Maguire. E, Spider-Man. Dobra. Wy jesteście przyjazne chyba, co, dziobale? Witajcie na Wyspie Wieczności. To park rozrywki, park cudów, park dziwów, park niesamowitych przedstawień i spektakli. Park, park, o, wyleciało mi z głowy to ostatnie. Park cudów! Nie, to już mówiłem. E. Dobra.
No.
A tu co to takiego? E, tu chyba nic ważnego nie ma. Dobra. To pójdziemy sobie w takim razie do kolejnej atrakcji, ale najpierw
Ach, mój drogi przyjacielu, witaj!
Minki.
Dotarłeś aż tutaj. Jestem pod wrażeniem.
Robi wrażenie.
To znowu ty? Jakim cudem? Jak?
No, no, prawdziwy przedsiębiorca nie zdradza swoich sekretów.
No, to prawda.
Szpiegujesz mnie? Śledzisz, żeby wyciągnąć ode mnie całą moją kasę?
Ja? Skąd? Muszę po prostu dywersyfikować swoje lokaty kapitału w tych niepewnych czasach. Przedmioty kolekcjonerskie, fotografia mody i wata cukrowa dla turystów.
Tak, świetnie.
Brzmi dobrze.
To na pewno pomoże ocalić świat.
O, nadal mam to, co zawsze. Jeśli jesteś zainteresowany.
Dobra, skóreczki, dawaj mi skóreczki. E, dobra. Uuu, drogie. Dobra. Mamy chyba strój bardziej taki przybliżony do Kai. Tu jeszcze jednego mi zabrakło. A, zbierz wszystkie litery K O z gór zmarzlistych, dobra. A, okej. Tu jest Sportacus, kurde. Ten z... Nie z Looney Tunes, co ja gadam. Z Leniuchowa, o właśnie, z Leniuchowa. Może?
A tutaj jak to odblokować? Wszystkie K O. Ukończ poziom wieczne komnaty. Dobra, okej. A to sobie skóreczkę kupimy, czemu nie? No i przymierz. No i cyk. No i mamy naszego Sportakusa Kaousa. Tu jeszcze można sobie w sumie dodatkowe życie wykupić. Czemu nie? Zostanie nam niecałe trzy tysiące kredytów. Znaczy dukatów, <laughs> Boże. Dobra. To... A, tutaj nie mogę, tu mam za mało run. Dobrze, dobrze. W takim razie lecimy sobie chyba tu.
Hmm.
Tak. O, i mamy kolejny wpis do Kaopedii. Chyba o... o niczym. Okej. Pust, pusty zwój na, najwidoczniej nam się trafił. Wadliwy egzemplarz. Eee, po drugiej stronie chyba... Tutaj była jakaś...
Hmm.
A nie, to nie była brama, to były... Okej. To były tylko kryształki te, te fioletowe. Kurde, teraz to mi się wszędzie będzie mylić. Tutaj mamy skrót do wszystkich wiecznych studni. Też nie. Że tutaj z tyłu coś, teges? Mamy na pewno kryształek. Mamy na pewno kryształek, który sobie zebraliśmy, miejmy nadzieję. Się nam zapisał. Mm, tak, zapisał nam się, dobra. No ale gdzie my tu mamy iść? Tam jeszcze coś jest. O! A może tu nie ma żadnego poziomu, tylko będziemy zbierać runy? Na przykład? To by mogło być dobre. No bez kitu, będę musiał chyba te runy sobie pozbierać. Hmm. A ile potrzeba? czterdzieści dziewięć chyba. czterdzieści osiem. A tu w tym świecie mam... Mam ich... Hmm. W świecie jako świecie... Mam... Nie mam w ogóle. Tu mam jedną. A, tu jest, dobra. Tu jeszcze jedną runę muszę zdobyć. Tak, czyli tutaj po prostu nie ma... Okej, czyli nie ma poziomu. Tylko muszę zbierać te runy wszystkie. Dobra, wracamy z powrotem, jednak się okazało, że jest jeszcze jeden poziom. A raczej jeszcze jedna lokacja do odblokowania. I tak błądziłem, błądziłem przez jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut.
I no. <laughs> I zbierałem sobie te runy z poprzednich poziomów. I tak patrzę, patrzę, no, mam wszystkie runy i nie wiem dlaczego na czterdziestu pięciu mi się zablokowało po prostu. A tu się okazuje, że jednak jest jeszcze jeden poziom.
Więc to tutaj robią te kryształy.
O!
No. Nowy wpis do Kaopedii. A, czyli po prostu nowy poziom nam wpisało. Okej.
Prawdziwy z ciebie geniusz.
Cicho, zdradzieckie zdrajczynie!
Pochlebiasz nam. A czemuż to zawdzięczasz taki wspaniały komplement?
Nie zgrywajcie głupich. Mówiłyście Kai, jakie jesteście przywiązane do wiecznego świata. Skoro tak, to czemu w ogóle mi pomagacie, co?
No cóż, niewątpliwie lubisz zadawać trudne pytania.
Świetna odpowiedź, godna zdrajczyni.
Hmm. Czyli co, nasze rękawice, mimo że są przywiązane do tego wiecznego świata, to i tak nam pomagają. Właśnie to jest, to jest lekko podejrzane. Może nas rękawice w pewnym momencie zdradzą? Może planowały jakąś pułapkę na nas? Dobra, to już wiemy, że możemy przyciągać jeszcze bumerangi do siebie. Hmm. Dobra, ale gdzie zdobędę kolejny ładunek wiatru? Źle to już wykorzystałem i to koniec po prostu? Nie, raczej nie. A, to pewnie bumerangi to chodziło po prostu o to. No. Kao nie zawsze celuje w tym, ten punkt, gdzie ja. No nie fajnie, nie fajnie. Yy, dobra. No, bujaj się, bujaj się, Kao. God damn it. No, bujaj się, Kao. A sobie pójdziemy teraz w drugą stronę. Może tutaj będzie jakiś sekret, jakieś coś. Lekko sobie przyspieszyłem drogę. Może tu jakieś wieczne wrota będą? What the fuck, okej. Okay. Tu załatwiamy małpy, wiadomo. Tu dziab-, dziubala, dziubala. Dziub-, dziubala, dziobaka. Eee, dobra. O, dawno nie było tej zagadki z kamyczkami do ułożenia. Robimy. To chyba nie w tą stronę?
Musi być w tę stronę. Znaczy, jakbym tutaj po prostu patrzył. Nie, no tak, w dobrym kierunku. To co z tym? A, okej. Jeszcze u góry było. Dobrze, dobrze. No to lecimy dalej. I oczywiście tak, no pewnie dwie bomby pod rząd. Spoko. Wow, no nie, nie. Zblokowałem się na jakiejś skałce i... Aha. Yy, Okej. Żegnaj. <laughs> Żadnego odgłosu, nawet śmierci nie ma. Unlucky. I co, i tylko tyle? O, tu jest jeszcze coś. O, dzień dobry, małpo. Okej, gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Chyba... Nie, no tu nie. Dobra, chyba mam. Eee, Okej. Okay. Dobra, jest, chyba dalej lecimy. Okej. Okay. Gdzie teraz są... A? Z jeden bumerang, proszę. No, jakbyś mógł. O, dzięki. Już myślałem, że przelecę. Eee, tutaj, tak. W końcu lecę gdzieś dalej. Lecimy tu. Dobra, dziobal. Jak i owca. Kubici. Chyba. No. Dobra. Gdzie jest lodowy ładunek? Lodowego ładunku potrzebuję. Bardzo pilnie. No. No. Gdzie jest lodowy ładunek? O, tu jest. <laughs> Skryty.
Nie! Tego nikt się nie spodziewał. A nie, nie tu. Może. Tu i tu. Cymy kurde tu. Dobra. Mm. Dobra, tu się coś odblokowało. To jedziemy. Dobra. Runy trzeba zbierać, runy są bardzo ważne teraz. Brakuje nam dwóch, żeby się dostać do ostatniego poziomu. Tak? Dwóch albo, albo jednego. Nie pamiętam. Dwóch albo jednej runy. A. Dobra. To co teraz? A, wiem. Dobra. E, trzeba się cofnąć tam, gdzie te runy ustawialiśmy. A gdzie to było? A tu. Okej. Tak, to było gdzieś tu. Poznaję po skrzynce. Tylko gdzie dokładniej? Ja wam tu pewnie będę cięcia robił, żeby też was nie zamęczać. Dobra. Chyba tu. I tu z tyłu. Tak, musiałem się posłużyć poradnikiem, bo inaczej to... To wie, ile my będzie, byśmy tutaj błądzili. Bez sensu. Teraz się cofamy do lokacji, gdzie jest nasz główny cel. Czyli tutaj. Dźwignia ich do, do podziemi. Okej. Lecimy tu.
Dobra, mamy to. Kolejne małpy. Cyk, cyk, cyk. Ale będzie cięty ten materiał. Czuję to. Współczuję ci, Matix. Jak będziesz to montował.
Uważaj na swoje rękawice, Kao. Zwłaszcza tutaj, przy tych kryształach. Wieczna energia jest tu silna.
To prawda.
O, będę miał je na oku i na rękach, trenerze, bez obaw.
Jestem ciekaw, czy nasze rękawice w pewnym momencie oszaleją i, i nie będziemy mogli ich powstrzymać. Czy może będzie jakiś, nie wiem, Super Saiyan Kao. Nie wiem, co jeszcze innego. No. A nie, to już kolejne życie to my zbieraliśmy, dobra. Eee, Okej, nieważne. Myślałem, że nowe serduszko się teraz pokaże. Okej. Zbieramy sobie kryształki po kolei. Kolejny checkpoint i kolejne dziobaki, dzioba, dziobale, Boże. Dziobale. Dziu, dziubasy. Dobra, dziubasy. Teraz dostaniecie w cirasy. Sy. O, i literka O. Poprzednich chyba nie zdobyliśmy. No właśnie. A to będzie koniec poziomu, moi drodzy.
O nie. Biedne stworzenia.
What the fuck? Zamknięte w jakichś tych... W jakichś kapsułach, jakieś coś. Może to Hunter, kurde, jest tym wiecznym... Wiecznym mistrzem. To by się zgadzało w sumie. Hmm. Tu owce.
Jeśli tknęli tatę, nie daruję im.
Hmm. No dziwne, dziwne.
Te kryształy możesz wykorzystać ich energię.
Wow.
Dobra. Dziobal. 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 Getrupiony. Nowe wpisy do K O P D. A, które są puste. Nie. Ua. Będę odbijał te, te kryształy. Z tym chodzi? No chyba muszę jakoś ten laser odbić. Hmm. Zdobyłem ładunek lodu. Do czego mi on teraz będzie potrzebny? A, dobra, wiem, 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 wiem. Dobra, cyk. Przeciwnikami się tak za bardzo nie będę teraz przejmował. No. Tutaj? Aha. Chyba nie tutaj. Dobra, Dziobala sobie załatwię, żeby mnie nie denerwował tutaj. Tymi swoimi tornadami. Cyk. A. Okej. Dobra, to już mamy dwa. Teraz jeszcze trzeci. Tak? Dwa? Chyba dwa. No, żaba. Weź tu żaba. Cyk. I pyk. I... Chyba nie to. No nie wiem. A, dobra, wiem. Tak? To chodziło? Yy... Ła, okej, to mi, to mi robi ała. No okej. Spoko. Dobra, czyli jeszcze tu. Co, koniec? O! Wybuchło! O kurde. Dobra.
Brawo, Kao!
Brawo, Kao. No i co?
Jestem coraz bliżej ciebie, tato!
Dobra, czyli co? Yy, to już będzie koniec odcinka. Następny odcinek to już będzie pewnie ostatni, więc yy, do usłyszenia i oglądajcie ostatni odcinek Kangurka Kao, który pewnie wleci na dniach, zobaczymy. Także trzymajcie się, cześć i bajo. I wbijajcie na serwer Prisma oczywiście.